Witam Was, moi drodzy, na moim kanale. Ja jestem Liteon czterdzieści cztery, a to moja retro graciarnia. Dzisiaj, słuchajcie, mam taką oto kartę graficzną, która niestety nie działa. Niestety nie działa. Jest to karta, yy, no właśnie, Liteon, zobaczcie, yy, z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Tutaj jest też, też tutaj jest ta data, ta data. Niestety nie wiem, ile ma pamięci. Jest tutaj tak, cztery, osiem lub szesnaście. Nie zaznaczone, jest coś P trzy, nie wiem, co to oznacza. Wiem tylko, że jest z dziewięćdziesiątego czwartego roku, wiem, że jest na dużej I S A i co? I ma tutaj, zobaczcie, uszkodzone, nie wiem, czy to widać? Widać chyba. Pogryzione, nie wiem, przez kota, przez szczura, <laughs> nie wiem, słuchajcie, ona leżała na strychu, być może jakaś mysz, jakiś szczur, może jakiś kot. Pogryzł po prostu kondensatorki. Przynajmniej ten jeden, ten drugi jest w miarę, w miarę nie najgorszy. Ten tutaj trzeci, to są wszystkie tak w ogóle takie same kondensatorki. Ładnie jest tu oznaczone plus, minus. Tutaj też jest plus, minus oznaczone. No to tutaj na pewno też tak oznaczone pewnie będzie. I jest tutaj plusik, jest i minusik. Dobrze. E, słuchajcie, e, nie widzieliście, bo przyglądałem się. E, słuchajcie, no spróbuję je wylutować, po prostu te wszystkie trzy kondensatory. Pierwszy, drugi i ten trzeci. I podłączyć to, zobaczyć, co z tego wyniknie. No, dobra informacja jest taka, że wszystkie banki są tutaj zajęte. To może jest to ta wersja największa, czyli szesnastomegowa. Fajnie by było. No dobra, słuchajcie. Nie ma co za dużo tutaj się przypatrywać, tylko trzeba po prostu zacząć to wylutowywać i wlutowywać nowe. Kondensatorki mam już kupione. Proszę bardzo. Co my tu mamy za kondensatorki? dwadzieścia sztuk, dziesięć mikrofaradów, dwudziestopięciowoltowe. Takie, jakie są właśnie na karcie obecnie zainstalowane. Zaraz sobie trzy weźmiemy. O. No wychodź, patrzcie, nie chcą wyjść. Bronią się. Ostatnio kiepsko było, słuchajcie, z nagrywaniem filmów. Troszeczkę byłem przeziębiony. Jakieś tam nagranie stare dałem. E, teraz jeszcze była majówka i przez to też nie było kiedy nagrywać.
Ale mam nadzieję, że już wszystko wróci do normy. Bo, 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 bo już w jedną sobotę filmu nie było, słuchajcie. No niestety nie było właśnie z tego względu, że chorowałem troszeczkę. Ale już wszystko jest w porządku. Jak wy to widzicie? Dobrze widzicie. Także można dalej działać. I jedno, proszę bardzo. Wylutowane, plusik, minusik jest, dobrze. Następny. No dobrze, kondensatorki wylutowane. Niestety nie są oczywiście na wskroś. Spróbujemy sobie jeszcze odessać cynę. Gdzie ja to położyłem? Oczywiście. O, jest, dobra, już widzę, już widzę. Spróbujemy sobie to odessać plecionką. I jak teraz to wygląda? Niech no popatrzę. No nie, słuchajcie, nie chcę, nie chcę to być na wylot, ale poradzimy sobie. Gdzie jest plusik? Jezu. Mamy minusik, a plusik ma być tu. Dobrze. Podgrzejemy po prostu, słuchajcie, jak wejdzie nóżka, to powinien się zrobić otworek przelotowy. No i tak też się zrobiło. Teraz minus. No i minus nie chce wejść. O. I właśnie o to chodziło. Dobrze. Kolejny kondensatorek. Patrzymy, gdzie jest plusik. Lepiej nie pomylić, słuchajcie, bo skończy się wystrzałem. O. Mamy minusik. I trzeci. Gdzie jest plus? Bo nie widzę. Dobra. Po lewej.
Na kondensatorach, pamiętajcie, mamy zaznaczony plus. Yy, przepraszam, minus. Nie plus. Yy, są takie długie paski, jak widzicie. I to jest właśnie minus, ten biały pasek, tak, który to jest. Yy, natomiast jak mamy świeży, nowy kondensatorek, no to też mamy ten pasek, który pokazuje na minus, no i mamy dłuższą jedną nóżkę, jak widzicie. I ta dłuższa to jest plus. Ok, dobra. Także mamy na razie wszystkie włożone. Jeszcze raz spojrzę, czy na pewno odpowiednio. Tak. Tutaj też. I tutaj też. Dobra. No to teraz, gdzie jest cyna? Kurczę, skończyła mi się ta fajna cyna. Chyba tak. Czemu gdzieś położyłem? Tu jest jeszcze, dobra, jeszcze, nie, jeszcze dłużej mam. Dobra. No to teraz, słuchajcie, trzeba to przylutować. Szkoda, że nie mam mojej ulubionej takiej y, topika właśnie, słuchajcie, ale no niestety wyniosłem go. Nie mam go w domu. Spróbujemy użyć takiego ładnego płynu. To jest, yy, to jest, słuchajcie, kalafonia, która została rozpuszczona w spirytusie. Bo tutaj mi się to nie podoba jakoś tak bez tego, słuchajcie, nie jest zbyt dobrze. O. Tutaj chyba jest git, ale jeszcze poprawimy i tutaj jeszcze raz, bo no nie podoba mi się tu. Kalafonia w ogóle jest bardzo fajną też rzeczą, bo nie dość, że pomaga lutować, no to jeszcze też robi zabezpieczenie, słuchajcie, płytki. Co to znaczy zabezpieczenie? Znaczy robi się taka warstwa szklista i ona powoduje, że nam się nic nie utlenia. Także dwie funkcje spełnia. Ok, myślę, że będzie chyba teraz dobrze już. Odetniemy sobie nadmiar nóżek, konektorów.
No dobrze, słuchajcie. Myślę, że kartę można przetestować. Użyłem takiej niefajnej wcześniej, tej pierwszej, niefajny płyn i mi się to nie podoba tutaj, tak jak muszę to ładnie wyczyścić. Ta karta i tak nie była gruntownie czyszczona. Ale zanim ją gruntownie wyczyszczę, to najpierw chciałbym sprawdzić, czy w ogóle warto się bawić w to czyszczenie. O, mam tu taki projekt, nad którym pracuję i będzie idealny do tego, żeby właśnie podłączyć tą kartę. Może teraz przełączę troszeczkę, o tak. O, i tutaj słuchajcie, sprawdzimy sobie na tym zestawiku, czy ona działa po tej drobnej zmianie. E, czyli tak, zasilanko jest podłączone, nie jest podłączone, jest podłączone, dobrze. A czemu? Aha, to bo to jest inny ten zasilacz, który nie działa, ten działa. E, tutaj mamy o, włącznik, dobrze. To teraz brakuje tylko jeszcze monitora. Nie będę tego podłączał, nie wiadomo jak teraz cudownie, pięknie, tylko po prostu chcę to włączyć i zobaczyć, czy jakiś obraz da. Także wybaczcie, że tak to wygląda, ale w chwili obecnej nie będzie to inaczej wyglądało, bo nie ma takiej po prostu potrzeby. Monitorek jest, wydaje mi się, że powinno być gdzieś tu zasilanie do niego. Jest, dobra. To teraz podłączmy jeszcze to. Ok, słuchajcie, wszystko jest podłączone. Nie, no jeszcze zasilacz trzeba podłączyć. Czyli jeszcze jeden kabelek gdzieś tutaj jest. O, proszę bardzo. Podłączamy. Dobra, mamy wszystkie przewody. Klawiatura jest niepotrzebna, istotne chodzi o to, żeby nam pokazało obraz. Czyli co? Czyli włączamy. Uwaga.
No i pięknie, zobaczcie, słuchajcie, ja wam to zaraz pokażę inaczej. O, proszę bardzo. I karta działa. Karta, słuchajcie, zadziałała. No tam nieważne, co teraz jest tam wyświetlane, to jest teraz w tym momencie nieistotne. Chodzi o to, że karta graficzna działa. Wcześniej, słuchajcie, nie działała. Sorry za palca, ale kurde, o, dobra. Yy, sorry za palca, ale mam tutaj na stojaku, jeszcze trzymam w ręku teraz komórkę, tak byle jak. A jak widzicie, teraz obraz jest pięknie wyświetlany, także elegancko. Yy, trzeba, słuchajcie, tutaj zrobić tak, dysk podłączyć, odpalić, to zobaczy w ogóle, co to za karta jest dokładnie, ile właśnie megowa. No ale tak czy siak, słuchajcie, yy, udało się uruchomić. Za chwilę zrobimy sobie podsumowanie. No dobrze, moi drodzy, jak widzieliście na załączonym wcześniej obrazku, yy, karta działa. Wymiana tych trzech tutaj kondensatorów spowodowała, że karta zaczęła, wróciła do, do życia. I tak jak patrzę, to jeden kondensatorek jest ok. Przynajmniej yy, z wyglądu, nie wiadomo jak tam parametry jego. Drugi, drugi kondensatorek też widzę jest, a chociaż coś tu, bo nie, nie, chyba nie było. To on jest chyba w porządku też, nic tu nie wskazuje. A ten trzeci, który się gdzieś teraz chował, był właśnie pogryziony. O, jest tutaj. Ten był, słuchajcie, pogryziony. Coś go, słuchajcie, tutaj widać wyraźnie na nim właśnie ślady zębów. O, tutaj zobaczcie, powbijane zęby, także coś go tutaj podgryzało. No i niestety nie działało. Ale wymiana, słuchajcie, za pięć złotych, coś takiego, teraz nie pamiętam, tej ceny nie ma na tych kondensatorkach. Natomiast chyba kosztowało pięć złotych, coś takiego. Yy, można gdzieś mam, ale nie chciałem się szukać, po prostu zakupiłem nowe. Tak czy siak, wymiana tych kondensatorków yy, przywróciła tą kartę właśnie firmy Liteon, czyli tak jak mój nick w sumie, Liteon czterdzieści cztery, to mamy liteon, Liteon też, no nie? Yy, działającą ma albo, jeszcze raz powtórzę, cztery, osiem lub szesnaście megabajtów. W związku z tym, że ma wszystkie zapchane sloty, ale, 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 ale właśnie mogą być większe. Nie wiem, czy to, czy, no widzicie, no czemu nie? E, mogą być inne kości, większe, widzicie? Także to o niczym jeszcze nie świadczy, że, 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 że są wszystkie sloty. Bo mogły być większe kostki. I teraz tak, tutaj mamy na tych większych kościach napisane, zobaczcie, tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć K chyba kilo, być może, nie? To było tak, pół, jeden, tak? Dwa, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, trudno powiedzieć. Większa niekoniecznie, większa pojemność, nie? Tu na tych kostkach coś widać? No ja nie widzę za bardzo.
L H, L H sześć cztery dwieście pięćdziesiąt sześć B K siedemdziesiąt. Szarpowskie to są Sharpa. Można by sprawdzić, ile mają i, i na tej podstawie określić, ile też mieści się na całej karcie. No ale można też to zrobić jakimś programem później. No dobrze, słuchajcie, w takim razie uznajemy, że reaktywacja karty zakończyła się pomyślnie. Obraz jest, karta działa. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne, jak i poprzednie moje filmy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!